Galeria Nierzeczywista to nowa siedziba Rzeszowskiego Stowarzyszenia Fotograficznego. W piątek oficjalnie zainaugurowano jej działalność wystawą Rocznik dwa tysiące dwanaście, składającą się z prac członków stowarzyszenia.
Zapraszamy dalej, proszę bardzo. Mają się reprezentować lokalnie, panie, panie.
Galeria mieści się zaraz obok rynku przy ulicy Matejki dziesięć. Pasjonaci fotografii z Rzeszowa do tej pory nie mieli swojej siedziby. Spotykali się w galerii fotografii przy klasztorze Ojców Dominikanów. Jednak stale rosnąca liczba członków stowarzyszenia potrzebowała nowego miejsca.
Fotografii.
Dzięki korzystnym stawkom dzierżawy udało się wynająć stumetrowe pomieszczenie w centrum miasta. Lokal wyremontowano i doprowadzono do obecnego wyglądu dzięki składkom stowarzyszenia.
Bardzo dziękujemy.
Galeria oprócz wystaw prezentujących dorobek rzeszowskich fotografów ma także ciemnię, gdzie będą prowadzone warsztaty. Ma to być miejsce przyjazne, inspirujące i przyciągające twórczych ludzi.
List od prezydenta miasta Rzeszowa.
Całą imprezę galeryjną. Zapraszam już w takim razie do członkowie.
Galeria będzie otwarta podczas spotkań stowarzyszenia w poniedziałki od osiemnastej do dwudziestej drugiej oraz w czasie warsztatów fotograficznych we wtorki.